Cześć, witajcie w naszym pierwszym i specjalnym odcinku. Dlaczego specjalnym? Ponieważ jest z nami gość specjalny.
Chciałabym przywitać Anię, Ania Janiak-Chutny, gabinet Aness na Bemowie. Ania znalazła się tutaj z nami, ponieważ chciałyśmy z Wami poruszyć taki temat z Anią, chciałyśmy poruszyć temat trychologii, pielęgnacji skóry głowy w gabinecie kosmetologicznym. Ania jest kosmetologiem, jest trychologiem, jest specjalistką od takich, między innymi takiego zagadnienia, dlatego spadł wybór na Anię. Ania jest wieloletnim praktykiem i stąd też, a poza tym się bardzo lubimy, i stąd też nasze zaproszenie Ani do tego właśnie odcinka.
Witam, nazywam się Anna Janiak Chutna, jestem kosmetologiem z wieloletnim doświadczeniem. No i jeżeli uda mi się odpowiedzieć na zagadnienia i trudne pytania dziewczyn, będzie mi bardzo miło.
To może zacznijmy. Aniu, powiedz nam proszę, jak wygląda Twoja współpraca z klientem, który wymaga terapii trychologicznych? Od czego w ogóle zaczynasz tą terapię? Jak wygląda wywiad?
Bardzo często borykamy się z takimi problemami, kiedy przychodzi klient i coś dzieje się na skórze głowy, ale jest to jakby w tym momencie dla nas takim czynnikiem, który daje nam jakby obraz całości, bo w większości panie przychodzą do gabinetu z problemami, które dzieją się na okolicy skóry twarzy, no ale jakby skóra twarzy to nie jest tylko i wyłącznie koniec pielęgnacji. No i warto jakby tutaj paniom uświadomić, że są możliwości i możemy też działać jakby pielęgnacyjnie i żeby nie zostawiać tej skóry na głowie bez odpowiedniej pielęgnacji i produktów, tak, które możemy w tym momencie sobie dobrać, wspomóc terapię i problem.
Obejrzenia. Mhm. Ania, albo wiem, że Ty podchodzisz do swoich klientów tak holistycznie, czyli przychodzi do Ciebie klient, bo wiem, bo byłam klientką wielokrotnie Ani, przychodzi do Ciebie klient, leży na łóżku i wiem, że przychodzi w ogóle z problemem twarzy. I wiem, że Ania jest taką dociekliwą osobą, dociekliwym kosmetologiem i generalnie Ty oglądasz całego klienta. To nie jest tak, że tylko się skupiasz tylko twarz, ale jeżeli widzisz problem ten, który się znajduje właśnie, jeżeli chodzi o skórę włosów, to od razu wspominasz, prawda, co można zrobić. Więc ta synergia w tym gabinecie kosmetologicznym to nie jest tylko skóra twarzy, prawda? To jest też i właśnie podejście takie całościowe do klienta.
Tak, dlatego że bardzo często klienci jakby nie znają możliwości i tego, że Taka dziedzina trychologiczna też jakby istnieje, tak?
No właśnie.
I że możemy sobie obejrzeć, zobaczyć ten stan skóry i że możemy jakby w tym momencie w wielu takich niewygodnych sytuacjach też zaradzić.
Mhm.
I dla mnie jakby też jest bardzo ważne takie podejście behawioralne, tak?
No właśnie.
Czyli w trakcie wywiadu, kiedy przychodzi do mnie klient i rozmawiamy na temat skóry twarzy, problemu, to co ja widzę, to z czym też jakby klient w domu się boryka i dlaczego też do mnie trafił, no to też jakby pierwszą też taką z takich rzeczy po wywiadzie jest jednak ten mój taki obraz i spojrzenie w skórę głowy, bo bardzo często nie zdajemy sobie z tego sprawy, że to, co dzieje się na skórze twarzy, tak, dzieje się też na skórze głowy.
No właśnie.
Więc jakby po takiej krótkiej gdzieś tam informacji zaczynam też jakby jakiś taki temat w kierunku właśnie pomocy, tak?
Całościowej, prawda?
Tak, jakby w tym momencie, żeby ten klient był zaopiekowany nie tylko i wyłącznie do linii włosa, ale też żeby ten problem, który bardzo często dzieje się na skórze twarzy, byłby jakby w całości, tak, rozwiązany, więc
Tak. Objęty.
Aniu, a o co pytasz w trakcie takiego wywiadu?
czyli jeżeli do mnie klient przychodzi, tak, no to na początku rozmawiamy, jeżeli to jest mój klient, z którym mam pierwszy raz kontakt, no to wszystkie rzeczy, które też są związane z chorobami ogólnoustrojowymi, więc jeżeli jakby tutaj nic się nie dzieje, a jednak jakiś problem pojawia się w postaci na przykład bardzo często, i to jest dosyć częsty problem i u młodzieży, i u osób w wieku dorosłym, dojrzałym, że mamy problem z bardzo silnym łojotokiem albo panie, panowie borykają się ze zmianami zapalnymi, tak?
No właśnie.
I wtedy jakby też jest to taka sytuacja, która daje mi jakby tutaj takie zielone światło, że jeżeli skóra twarzy, tak, jest problematyczna i tutaj klient przychodzi do mnie o poradę i nie radzi sobie, to również jakby dalszy problem jest na skórze głowy. Czasami nie zdajemy sobie z tego sprawy, że rozwiązanie jakby do linii włosa, tak, tej pielęgnacji, jakby nam w tym momencie niczego nie da.
Mhm.
Musimy to potraktować w całości i w tym momencie podczas zabiegu, tak, staram się też w trakcie takich dyskusji gdzieś, tak, zapytać o pielęgnację, czyli od tego też zaczynam, tak, żeby uzyskać, jakie to są produkty, czy to są produkty przypadkowe, czy na przykład w ogóle klient zauważa, że taki też problem jest, tak, bo bardzo często przyzwyczajamy się, bo tak miała mama, tak ma tata, mam taką skórę, no faktycznie tak, jest, nigdy nie dostał takiej informacji od osoby, która pielęgnuje się jakby stylizacją, zajmuje się włosem,
Mhm. Mhm.
Albo ma też produkty, które uważa, że są bardzo dobre, bo to są produkty fryzjerskie, a niekoniecznie to są produkty, które powinny być stosowane jakby w danym przypadku, a jest tych klientów coraz więcej, mnóstwo.
Mnóstwo.
Aniu, ale czy są takie choroby, czy Ty zauważyłaś, że są takie choroby, nazwijmy to ogólnoustrojowe, które szczególnie niekorzystnie wpływają czy pogarszają stan naszej owłosionej skóry głowy?
Na pewno jakby to, w jakich też czasach żyjemy, jaką też higienę życia prowadzimy, tak? No, wiele osób boryka się z problemami hormonalnymi, tak?
No właśnie.
Czy to są też sytuacje takie na podłożu okresu dojrzewania, ale też i u osób dojrzałych, gdzie no, żyjemy w bardzo też trudnych czasach, gdzie ten stres jest takim czynnikiem, który bardzo często jest nam ciężko wyeliminować, mimo tego, że znamy możliwości, ale jednak jest to trudne do zrealizowania, to wtedy faktycznie jesteśmy
Ukierunkować w stanie chyba pomóc, prawda, tego klienta.
dokładnie, bo bardzo często klienci, jeżeli chodzi o takie czynniki, które mają po części uregulowane, tak, i też nie są w stanie jakby wychwycić, że to jest na podłożu właśnie też i pielęgnacji i tego, że w różnym wieku mogą do nas różne sytuacje na skórze, twarzy, ciała dotrzeć.
Mhm. Mhm.
Też w tym momencie patrząc nawet na takie właśnie czynniki hormonalne, mamy dużo osób z zaburzeniami, tak? Mamy osoby, które mają też no, na bakier z tą medycyną, nie do końca nie mamy tej profilaktyki, którą jakby badamy, tak?
Mhm. Mhm.
Więc często jakby przyjmujemy za wyznacznik, no, że tak jest, tak? I jakby no, nic z tym nie jesteśmy w stanie zrobić, a jest dużo metod, które daje możliwości jakby takiego działania i polepszenia tego stanu.
Mhm. Pomogą. Mhm.
Więc no, tutaj dużym czynnikiem to jest to, że klient po prostu jest też nieświadomy, tak?
No właśnie, ja sama, rozmowa nasza przed wejściem tutaj do studia i nagraniem, to już zdradzę tak od kulis trochę. Ja sama teraz zauważyłam, że coś się dzieje ze skórą głowy i no i tutaj szybka diagnoza Ani. Gdzieś tam powiedziałyśmy sobie, że jest to na podłożu stresogennym, czego ja wcześniej absolutnie nie zauważyłam i gdzie Ania mnie absolutnie przed wejściem tutaj uświadomiła, że trzeba zmienić od podstaw wszystko, czyli od szamponu po peeling do skóry głowy, tak, gdzie ja oczywiście byłam świadoma tego, natomiast no nie wiedziałam, że to aż tak duże znaczenie ma w codziennej pielęgnacji tej skóry głowy. A Aniu, powiedz mi, a jaki jest przedział wiekowy, jeżeli przychodzą pacjenci z problemami skóry głowy, to jaki jest to przedział wiekowy? Czy to jest, zaczyna się od 10 roku życia, może się zacząć, czy zdecydowanie później, jak to wygląda?
Ja akurat nie u siebie ze swojego własnego takiego doświadczenia nie pracowałam nigdy z takimi małymi, młodymi pacjentami, no ale jakby tutaj nie ma takiej ramy wiekowej, tak, bo też są i dzieci, które na przykład przeżywają, bo jakby stres jest też związany z czymś bardzo euforycznym, tak, więc też jakby dawka tego kortyzolu może być bardzo wysoka i też ma wpływ na to, w jakiej kondycji jest skóra, w jakiej kondycji jest nasza potem sytuacja związana z włosami, ale tak jak u siebie w gabinecie, no to to są w większości sytuacje związane z okresem dojrzewania, ale też jakby patrząc później, to są kobiety i już w wieku takim dojrzałym, to są też mężczyźni, tak, gdzie w dużym stopniu można by było pewne rzeczy wyhamować i poprawić tą kondycję, gdyby była właśnie wiedza na ten temat odpowiednia, żeby nie robić tutaj jakby skuk, ale przedział wiekowy jest, no myślę, że takie 20, ponad 25 do 60, tak?
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Już takie widać, że rzeczy też pojawiają się też z braku informacji, z nieprawidłowej pielęgnacji, a potem czynniki, które jakby wpływają na te procesy, bo jednak organizm się starzeje, nieprawidłowo pielęgnowany, niestymulowany ten obszar też powoduje, że możemy mieć w gorszej kondycji, a mogłoby być lepiej.
Mhm. Mhm. Mhm.
To może powiedzmy teraz, jakie zabiegi w gabinecie kosmetycznym możemy zaproponować naszym klientom, ponieważ gama tych zabiegów stale rośnie.
Jeżeli chodzi o zabiegi, które mogą poprawić, tak, już po dobrym wywiadzie i stwierdzeniu problemu, jaki może być związany ze zmianą tak jakby ilości tych włosów na skórze głowy i jeżeli nie są to związane rzeczy z taką jednostką jakąś chorobową skóry, no to możemy działać na pograniczu właśnie medycyny estetycznej, czyli wszelkie zabiegi iniekcyjne, tak?
Mhm.
Począwszy od dermapenów, czyli od mikronakłuć, bo po karboksyterapię, po mezoterapię na produktach, które są ku temu przeznaczone, które zawierają dużo właśnie substancji odżywczych, witamin, mikro, makroelementów, po zabiegi oczyszczające skórę głowy, tak? Ale jakby pierwszym takim tym to jest diagnostyka skóry za pomocą trychoskopu, gdzie oglądamy sobie tą skórę głowy, jeżeli się na niej nic nie dzieje, tak?
Mhm.
Dobrze jakby kwalifikujemy tego klienta do dalszej terapii, albo iniekcyjnej, albo za pomocą różnego rodzaju wcierek, które też w warunkach takich domowych może wykonywać sobie w takiej stałej pielęgnacji codziennie. Są to bardzo często terapie łączone, tak? Czyli klient przychodzi do gabinetu, wykonuje zabiegi iniekcyjne, jeżeli może i skóra jest jakby przygotowana i nic się na skórze głowy nie dzieje i chcemy jakby spotęgować, zwiększyć ten efekt, tak, po dobrym jakby tutaj zakwalifikowaniu, a w domu dobra pielęgnacja, prawidłowe oczyszczanie, prawidłowe peelingowanie, oczyszczanie skóry głowy, następnie odpowiednie preparaty, którymi możemy sobie jeszcze bardziej poprawiać to mikrokrążenie i ukrwienie skóry głowy.
Aniu, a za sekundę padnie pytanie tutaj na pewno, które mnie się samej nasuwa. Powiedz mi, czy do takiego zabiegu iniekcyjnego, czy chociażby z użyciem dermapenu, czy ty znieczulasz? Można w ogóle znieczulić skórę głowy?
No, skóra głowy jest takim obszarem, gdzie tutaj nie jesteśmy w stanie zadziałać znieczulająco, ze względu na to, że są to miejsca, gdzie one są jakby niepozbawione do końca, tak jakby ten obszar włosów, więc jakby tutaj znieczulenie, nie znieczulamy łodygi włosa, tak, ale my musimy dotrzeć jakby do tego miejsca, gdzie ta skóra jest nieobjęta włosem, więc byłoby to bardzo trudne.
No właśnie. Mhm. No tak.
No i raczej nie stosuje się tego typu znieczulenia.
Mhm. Mhm.
Nie jest to zabieg na pewno przyjemny, ale jest to zabieg szybki i ta skóra głowy też ma inną swoją grubość, więc też pacjent, klient odbiera to zupełnie inaczej. No na pewno nie jest to relaksacyjny masaż, ale jest to w stanie, jest w stanie jakby wytrzymać, tak, ten krótki czas tego działania bólu.
Mhm. Bólu. Mhm.
Aniu, wymieniłaś sporo różnych zabiegów, ale jeżeli dobrze rozumiem, to nigdy nie jest zabieg jednorazowy, tak? Takie zabiegi powinnyśmy wykonać w serii.
Czyli trychologia jest taką dziedziną, tak jak tutaj już rozmawiałyśmy przed nagraniem, że jest to dziedzina bardzo trudna, tak? Bardzo często klient się zniechęca z tego względu, że tak jak mówię, tutaj jest takie podejście bardzo behawioralne, tak? Czyli żeby znaleźć przyczynę, czasami jest to niemożliwe, bo jest to kilka czynników, które się nakłada i żeby znaleźć taką przyczynę, co jest powodem, jest to trudne, tym bardziej, że cały czas jakby zmienia się środowisko, zmienia się też jakby higiena naszego życia, wiele czynników ma na to wpływ, więc jeżeli chodzi o metody, no to najlepsze efekty dają takie metody łączone. Trochę trzeba taką właśnie opcję dobrać do tego klienta, żeby znaleźć na niego sposób i bardzo często, ja sama jestem też jakby takim przykładem, bo też się borykam ze swoimi problemami skóry głowy, że niejednokrotnie też jakby mi już gdzieś tam tak te siły opadają i jakby no są momenty, kiedy zdaję sobie z tego sprawę, że on traci nadzieję, że no robimy, robimy i tego tak naprawdę nie ma, tak? I ta pielęgnacja niby jest dobra i łączymy to z zabiegami, a nadal jakby ten problem jest gdzieś nierozwiązany, trochę wyhamowany, no to jest takie dosyć trudne, żeby, tak jak tutaj mówię, znaleźć taką metodę, że na przykład przychodzi do mnie klient, ja mu proponuję zabiegi z mezoterapii osoczem bogatopłytkowym i to jest strzał w dziesiątkę, tak? Czasami się tak zdarza, ale nie na wszystkich wszystko działa, więc dlatego właśnie ja jestem też zwolennikiem, tak jak i w kosmetologii, tak jak i w trychologii, łączmy, próbujmy, znajdźmy sposób, ale to jest takie, mówię, to jest bardzo, tak, bo
Obopólna praca, prawda? Takie musi być zwarcie obopólne.
tak, to wymaga też bardzo dużego zaangażowania klienta również w domu, bo on jakby kawał dobrej roboty wykonuje w domu, tak?
Mhm. Mhm.
Poprzez odpowiednio, to się nakłada dużo też czynników, dlatego czasami trafia do mnie osoba w okresie dojrzewania, no i jakby tutaj są sytuacje takie związane z problemami trądzikowymi.
Mhm. Mhm.
No ja wiem, że młodzi, tak, spożywają dużo cukru, tutaj jakby pewne rzeczy, które dla mnie, dla osoby bardzo świadomej są trudne do wyeliminowania, a co mówiąc w tym momencie dla takiego dzieciaka, który no jednak chce te chipsy zjeść, tak, chce się napić tej coli, no i jakby wiemy, że potem mamy wyrzut pewnych rzeczy, że ten stan się pogarsza.
No właśnie. Dziecka. Mhm.
No i obserwując, że tak, stosuję to niby to wszystko, a nadal to się tak dzieje, no i takie trochę czasami to jest taka utrata takiej nadziei, ale uważam, że no trzeba, bo gdyby nie było tej dziedziny, gdyby nie było tej pielęgnacji, byłoby no bardzo ciężko, tak? Wiele osób miałoby bardzo duże problemy, kłopoty i w późniejszym okresie, no i w tym momencie, kiedy ten organizm jakby się rozwija, dojrzewa i jakby daje taką całość.
Aniu, a powiedz, jak powinna wyglądać prawidłowa suplementacja u osób, które mają problemy z włosami?
Jeżeli chodzi o suplementację, bardzo często jakby podstawowa opcja jakby takiej niewiedzy, że niedobór na przykład witaminy D3, niedobór witaminy C, nieprawidłowa też dieta, w której jakby nie mamy zawartych ilości mikro, makroelementów, pierwiastków, które powinny się znajdować w organizmie, mogą wpływać na kondycję, na słabą jakość skóry głowy, ma tak ogromny wpływ. Bardzo ważna jest witamina D3, to jest jakby podstawa, tak, bo ona w wielu procesach uczestniczy. Rzadko mówi się o takim też suplementowaniu jak siarka organiczna, która w dużej też ilości mamy niedobory, ponieważ nie jesteśmy w stanie jakby tak mieć tę dietę zbilansowaną, żebyśmy mieli prawidłową ilość też w organizmie. Witamina PP, cynk, który też powinien znajdować się w takiej prawidłowej pielęgnacji. No i wszelkie witaminy z grupy B, które mają też bardzo duży wpływ w tych sytuacjach, gdzie z młodymi nastolatkami spotykamy się i z osobami, które mają skórę tłustą, problematyczną, ma duży wpływ na te wszelkie zmiany zapalne na skórze głowy. No i jakby też dzięki temu połączeniu, tak, jesteśmy też w stanie poprawić tą jakość od wewnątrz, więc to jest też taki kluczowy temat, o którym też bardzo rzadko klienci wiedzą, mówimy.
Mówimy. Aniu, i jeszcze na sam koniec akurat tego odcinka chciałam Cię zapytać o taką pielęgnację domową. Co taki klient wychodząc od Ciebie, jaką informację dostaje, jak powinien pielęgnować tą skórę głowy? Takie trzy podstawowe rzeczy.
Klient, który wychodzi z zaleceniami, tak, po tym jak już sobie tą skórę głowy zanalizujemy, zobaczymy, co się na niej dzieje, no kluczową rzeczą jest to, żeby był zaopatrzony w peeling skóry głowy. No, w zależności też, jaka to jest też skóra, z jakim problemem. Ja znalazłam, jakby też pracuję i polecam peelingi, które nakładamy na skórę głowy, które są bardziej w postaci płynnej. Nie do końca jestem zwolennikiem peelingów drobnoziarnistych, z tego względu, że są problemy w aplikacji. Druga sprawa, jeżeli jest problem na podłożu czy łojotokowym, czy na podłożu właśnie jakichś stanów zapalnych, to bardzo często jakby ten problem jeszcze sobie dodatkowo w domu zaogniamy. Więc jakby tutaj trzeba dobrać odpowiedni peeling do skóry głowy.
Czyli peeling.
Peeling do skóry głowy to jest podstawa do dalszej pielęgnacji. I tutaj dobranie szamponu do skóry głowy, w zależności czy to skóra głowy jest z problemem właśnie łojotokowym, z łupieżem, czy to są osoby, które mają taką atopową, bardzo suchą, wysuszoną tą skórę głowy. Odpowiedni produkt, który jest produktem takim bazowym, wyjaśnienie też, jak wygląda prawidłowe mycie, tak? Bo też tutaj z tym myciem też nie do końca zdajemy sobie z tego sprawę, bo my uważamy, że my myjemy włosy, a my tak naprawdę myjemy
To też jest ważne.
Skórę głowy.
skórę głowy. I to też często jesteśmy też zdziwieni, że na przykład szampon, który jest nakładany przez fryzjera, jest tak bardzo długo wmasowywany w tą skórę głowy. No skutkiem ubocznym jest umycie tej łodygi włosa, tych włosów, tak? On i tak, i tak w pewnym momencie gdzieś tam znajdzie się na całości, więc tutaj nie chodzi o to, żeby zapierać włosy, tylko prawidłowo oczyścić skórę głowy, czyli szampony oczyszczające w zależności od problemu, czy to jest skóra sucha, czy skóra problematyczna właśnie w postaci nadmiernego wydzielania sebum.
Skórę głowy.
I tutaj trzeci etap, w zależności czy borykamy się z stymulowaniem, czyli z utratą włosów, przerzadzeniem skóry głowy, odpowiedni produkt, który będzie stosowany przez klienta w domu, który będzie nam poprawiał mikrokrążenie, który będzie jakby wzmacniał tutaj całą tą sieć naczyń krwionośnych, tak, poprawiał krążenie, albo produkty, które są z produktów działających właśnie w kierunku zmniejszenia ilości namnażania się grzybów, które też wpływają na procesy zapalne w skórze i na skórze, więc są produkty w postaci toników do zakraplania, czy raz w tygodniu, czy kilka razy w tygodniu, w zależności jaki jest stan skóry.
I trzeci?
I to w zależności tak jakby tutaj od problemu dobieramy odpowiedni problem, krok po
Krok po kroku.
Czyli to są takie ampułki, tak?
kroku.
Takie serum.
Ampułki, tak zwane wcierki, to są toniki, które zakraplamy na skórę głowy.
Mhm.
No i następnie ja nie zajmuję się stylizacją skóry, stylizacją włosów, tak?
Włosów.
Więc tutaj też w zależności jaki mamy włos, czy mamy włos suchy, kręcony, czy mamy problem właśnie z takim włosem, tak, dobieramy sobie odpowiednią maskę, odpowiednią właśnie formę odżywki, którą nakładamy już nie na skórę głowy, ale jakby od na końce, żeby też wypielęgnować łodygę włosa i włosa, żeby też właśnie tutaj to dawało nam taką całość.
Połamane. Na końcu.
Myślę, że mamy bardzo dużo ciekawych informacji,
I jeszcze tematów do poruszenia. Dlatego chcemy Was zaprosić na kolejny odcinek z udziałem Ani, gdzie będziemy absolutnie poruszać tutaj temat już konkretnych zabiegów, które może wykonać kosmetolog, trycholog w gabinecie kosmetologii estetycznej. Zapraszamy Was serdecznie.
ale porozmawiamy również na temat konkretnych problemów, czyli łysienie, czym się różni łysienie u kobiet, u mężczyzn, jak pomóc w przypadku łojotoku czy atopii.
Tak, tak.
Także serdecznie Was zapraszamy do śledzenia nas i do oglądania kolejnych odcinków z udziałem cudownej Ani.
Ani, tak, i zapraszamy do gabinetu na konsultację do Ani.
Bardzo dziękujemy za dzisiaj.
Dziękujemy ślicznie.
Bardzo dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.